Że kara przewidziana dla świata nie będzie tak ogromna, na jaką karę dzieci zasłużyła. Miejcie oczy otwarte. Teraz nagle Europa oburzona, bo wpadli Arabowie i gwałcą w Niemczech, kupę robią w basenach, co mogą, to czynią, zabijają. Na kto popierał rozpustę? Kto zepsuł tych Arabów? Kto uwolnił lędźwie tych ludzi? Przecież to Europa. Edukacja, przecież to dziś Europa ma to, czym walczyła. Mają kilka tysięcy przypadków zgłoszonych różnych molestowań i gwałtów. A moi rycerze mi to już 6 miesięcy temu mówili, co się tam dzieje. Europa ma to, czym walczyła, czym łamała prawa Boże, nie podjęła wysiłku upodobania się do Boga, wypowiedziała Bogu wojnę, więc dziś spełnia się to, co mówią nasze przysłowia. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Miecz ma, kij ma zawsze dwa końce. Jakim Europo mieczem wojowałaś, taki miecz na was spada. Dewastacja moralna, filmy okultystyczne, mordercze. Niemcy się dziwią, że 15-latek zabił 33-letnią Niemkę. Dla niego jaki to problem? Jak gdzieś szła Europą i Ameryką, tam wszędzie w tych biednych krajach siałaś tylko wojnę. Ta wojna już jest, Europo, w twoim progu. Dlatego nie chcę się nad tobą pastwić, ale chcę ci, Europo, pomóc, abyś zdążyła się nawrócić. Zakon, który zakładamy, to nie tylko kwestia nas, Polaków, ale to oferta dla całej Europy.